Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Wiejskiej Historii. Jest to przedostatni odcinek z tego takiego przejścia pomiędzy pierwszym a drugim pokoleniem. Przedostatni, ponieważ za 4 albo 5 dni bodajże będzie mieć urodziny już Morty i stanie się młody dorosłym, więc będziemy musieli mu szukać jak najszybciej żony i zacząć drugie pokolenie z Hukiem. Jak widzicie też na sam start jestem bardzo przygotowana, bo to jest jakaś książka, tutaj są jakieś syfy wszędzie, więc no posprzątałam na odcinek, tak wiecie, żeby przyjąć was miło i serdecznie. Oczywiście ja czyścioch, a raczej moi simowie czyścioszy. Czyścioszy, o Jezus, Oliwia, co to za wymyślające się słowa. Tak czy siak, moi drodzy, mamy dzisiaj święto zbiorów. W dzisiejszym odcinku sobie właśnie zobaczymy, na czym ono polega, przerzucimy wszystkie te rzeczy, co tutaj są. Ja już zauważyłam te gnomy, które mi pajacują i latają po całym domu. I się teleportują, zaraz to też zobaczycie sobie. Wytrawny posiłek jest zrobiony, wystarczy go zjeść i porozmawiamy sobie z ludźmi na temat dziękczynienia. O Jezu, czemu tu są takie dobre rzeczy zepsute, to ja nie wiem. Tu jest ogólnie książka właśnie, książka Krystynki, która sobie czyta te książki, ponieważ nie maluje. Dalej, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to jeszcze sobie zawitamy na Festiwal Światła następnego dnia, więc to też się tutaj nam wydarzy. I jak widzicie, za chwilę będzie miał Morty urodziny. Ja sobie im rzuciłam jakieś rzeczy do roboty. Oni są ogólnie po szkole. Krystynka nie była dzisiaj w pracy, bo ma wolne. Co więcej, Ricka wyprowadziłam. Tak, właśnie, moi drodzy, Ricka wyprowadziłam i może się przeteleportujemy w tym momencie i zobaczycie, jak on sobie tam mieszka. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy u Ricka. Nie mogło się obejść po prostu bez tego, żeby mieszkał on w Strangerville. Czemu? No, bo, moi drodzy, jest on przecież szalonym naukowcem. Tak jak to było w Ricku i Mortim, tak nasz Rick też poszedł w drogę takiego naukowca, podjął karierę tutaj szalonego naukowca, stwierdził, że rozwiąże całą tą tajemnicę, jaka skrywa się za tym światem, miastem, nie wiem nawet jak to określić, bo kiedyś to były światy, teraz to może bardziej są miasta. Co więcej, tak wygląda jego dom, dostał 10 tysięcy na przeprowadzkę i sprzedał tutaj też te roślinki, więc udało mu się zakupić takiego małego kamperka i wstawić sobie jakieś takie meble. No nie jest to może idealne, ja bym powiedziała, że to jest takie mieszkanie właśnie zrobione na budżecie, na szybko, gdzie nie są dopasowane rzeczy do siebie, ale to nic nie przeszkadza, wygląda to tak po Rickowemu. No tak wiecie, taki facet, który ma szalone pomysły i się wprowadza gdzieś.
Co więcej, jeżeli chodzi o Ricka, to teraz Wam się tutaj wyświetli na ekranie. Jeden komunikat o tym, że ma dziecko i drugi komunikat, że ma dziecko. Ja go wprowadziłam dobre 3-4 dni temu, więc możliwe, że tych komunikatów było więcej, aczkolwiek zaraz sobie zobaczymy. Nie tak sobie zobaczymy. Chciałam zobaczyć jego, ile ma już dzieci. Bo to może być ciekawe. No tak, na pewno było więcej, bo teraz tak, tu jest jedna para, tutaj jest kolejne dziecko, tutaj jest kolejne trójeczki? Nie, tutaj jest kolejne, są bliźnięta i to jest jeszcze kolejne, czyli 4 różne kobiety już dały potomka naszemu Rickowi. Tak się Rick bawi. Co więcej, teraz jeszcze na ekranie Wam się wyświetli, jak przepięknie, jaki przepiękny w sumie sen miał Max i pisał do Mortiego. Ja oczywiście zaznaczyłam opcję, w której miło wyjaśniliśmy, że wszystko z nami ok i że nas żaden potwór nie zjadł. No ale tutaj tak sobie bywa. Lecimy już na to święto i sobie te gnomy poszukamy. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na naszej parceli. Zobaczymy, co tutaj robią nasi simowie. Widzę, że wszyscy już pokończyli zajęcia, które zostały im nadane, więc mój drogi Finie, chodź zawołaj na posiłek, to jest takie, żeby wytrawny posiłek sobie zjeść, więc taki sobie też opędzlujemy. Później poszukamy tych gnomów i zobaczymy, na czym polega obdarowanie gnoma. Chyba posłyszałam, a właśnie się przeteleportowały. Mam wrażenie, że jest ich więcej, chociaż może i była ich piątka. Nie wiem, czy są gnomy, które były u nas na parceli. Chyba tak i one się chyba teleportują, co mi się nie podoba. Mam nadzieję, że na sam koniec dnia się przeteleportują na miejsca, w których były, bo jednak... No jednak wolałabym je mieć tam, gdzie były. Czemu ty miałeś zawołać na posiłek?
Abanu!
Jezus.
Binesh!
To było dziwne, mój drogi. Nie powiem, że nie. Ty co się denerwujesz? Weź porcję.
Oh, Chanel.
A może wiecie co, może wy nie możecie stąd zdjąć tego. O. O, teraz weź zawołaj na posiłek. O, to ma większy sens. Tutaj oczywiście coś śmierdzącego.
Unkim Chumcha!
O. Dobra, teraz się udało. Chodź tu usiądź. Chociaż macie taką ładną pogodę, że moglibyście na zewnątrz usiąść. A wszyscy jedziecie na zewnątrz. Dobra, wiesz co, to chodźcie tutaj sobie usiądźcie. Ja wam pozbieram tylko te śmiecie.
Na razie je wezmę tutaj. Kurczoka indyka w sumie wrzucimy sobie do lodówki, bo szkoda by było go zmarnować. A widzę, że każdy siada gdzie indziej. No, też bardzo fajnie. Ciesz się towarzystwem.
Oh, Jorna.
Popraw humor może.
You.
Krystynka, chodź się tutaj przesiądź.
Ishkawangi.
Proszę ja ciebie. Pochwal szczerze. Nie widzę tej interakcji z takich... O, jest. Dziel się nastrojem związanym ze świętem Dziękczynienia. Czy nie świętem zbiorów, to nie święto Dziękczynienia. Pomyliło mi się z tym, że wiecie, indyka sobie robiliśmy.
Tuga.
Narzekaj, to może nie. Pochwal szczerze. Ty, mój drogi, się tutaj może z Finem będziesz też cieszyć, że jest święto Dziękczynienia.
Oh, you may.
Albo dzielić się.
Pooji. Ah, hey, Arishub.
Dziel się ekscytacją, to już to było.
Aha.
Narzekaj. Czy to są jakieś inne interakcje? Wyraz dziękczynienie. O, jest! Wyraz dziękczynienie. Dobrze, to ty, Anna, sobie wyrazisz dziękczynienie może do Krystynki.
Narble!
Mishoiba. Ah, Zorbin.
Ojej, o, jest wyraz dziękczynienie. Krystyna do Anny sobie wyrazisz dziękczynienie.
So-so.
A czemu by nie? A jeszcze jednej rzeczy wam zapomniałam pokazać i to zaraz sobie zrobimy, tylko wiecie co, wszystkim już dam, żeby się jednak podziękczynili. <laughs> Jakby to nie brzmiało. Zapomniałam wam pokazać, co nam się tutaj działo w międzyczasie.
Maparuskaba. Zorp.
A mianowicie tak, wymieniłam kury, które były już seniorami.
Fuba. Sabo.
Nie udało nam się wygrać w wielkiej loterii, bo tak braliśmy w niej udział. Gdzieś tutaj są, brali w niej dorośli udział.
Chibida.
Co więcej, jakaś poczta została dostarczona do naszej skrzynki. Nie wiem, jaka to będzie poczta. Dalej, jakaś kura została zabrana. Tutaj
Arish.
z ciekawszych rzeczy.
Kepsature. Sulanoi.
A, były urodziny Fina, zapłaciliśmy bardzo duże rachunki.
Yaba Tonkupu. Yapi.
I jeszcze powinna być jedna taka interakcja, gdzie Anna, ale widzę, że chyba, że ją usunęłam, Anna dołączyła do klubu Ideałów, bodajże tak się klub nazywa.
Jamu. Ah, Wabarani. Nicola Quinar. Flowers.
No, takie tam pierdy, pierdy.
Yabanoosh.
Ty jeszcze nie podziękowałaś chyba.
Oh, oh.
Kumbar.
Dziel się nastrojem.
Sazibi Yump.
O, ty już masz w ogóle spełnione.
Umau.
Nie wiem czemu. Czekaj, Finn, a jak to u ciebie?
Debishi Penoisa Moiform.
Może jeszcze to trzeba więcej się podzielić. Podzielcie się jeszcze nastrojem bardziej.
Yesene Simba. Bispadrobo.
Nie narzekaj.
Yabasane. Shipney.
Ojej, nie widzę tutaj nic.
Oh.
Wyraź uznanie.
Wake up.
Ah.
Tam jeszcze było chyba jakieś świętuj.
Yanawa. Yaba.
Ty to już lecisz spać. No dobra, jak nie chcesz z nami rozmawiać, Morty, jesteś
Weba.
So.
wyłączony.
Sula.
Śpiewaj o święcie. O Jezus, Finn, śpiewanie.
Fazubunga?
To może być coś zarazem dobrego, jak i złego. Dobra. Finn sobie już to ogarnął. Teraz może Krystynka z Aną sobie pośpiewasz. Dziel się jeszcze raz.
So, Bain Trip, Balafoy, huh?
I może jeszcze weź... O!
Nurbane,
Właśnie o tym mówiłam, jeżeli chodzi o gnomy. Dla tych, którzy nie mają dodatku, no tutaj tak wygląda teleportacja.
Maisie Grove,
Ty już sobie ogarnęłaś. Chodź, mój drogi, weź obdaruj. Obdaruj gnoma.
Wanka Swole.
Wręcz ciasto, wręcz zabawkę, wręcz sałatę.
Ane Bleaky
Baba, even Deso.
Czy to są rzeczy, które masz w swoim ekwipunku?
Deso. Blami New.
Jak wygląda obdarowanie? A. Okej, gnom się zaczął świecić. Śpiewaj razem. Okej, dobrze, pośpiewajcie gnomowi, nie wiem, co to wam da.
Tokizo. Yabadala Shibi. Yabasane.
Weź tutaj, obdaruj gnoma, wręcz zabawkę.
Shibney. Grinif. Yanawa. <laughs> Woodita.
Ale masz niski głos! Ziom!
Wake up!
Naprawdę nie brzmi jak Finn, nie wiem, czy wy to słyszycie. A ty masz taki piskliwy troszeczkę.
Wushneby the Dumbalai.
A ty jeszcze oglądasz sobie ich, no dobra, niech będzie. Oglądaj sobie. A ty jeszcze mógłbyś sobie, mój drogi, obdarować, wręczyć zabawkę jakąś może i jeszcze mógłbyś sobie pogadać z innymi ludźmi, żebyś spełnił jednak te wszystkie aspiracje. Nie narzekaj, może nie narzekaj na święto. Weź tutaj, przyjazne, dziel się więcej, przyjazne, więcej, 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 wyraź dziękczynienie. I wiecie co? Chciałabym jeszcze jedną rzecz zrobić, a mianowicie patrzcie, co tu się dzieje. Jeżeli chodzi o jajka, to mamy, o, nie widać było, mamy po 78, 63, 54, mamy bardzo dużo jajek i chciałabym je zebrać w końcu, no jednak sobie wiecie, to troszkę pograłam, jak widzę, też się jedzenie kończy, troszkę sobie pograłam tu i tam, no i tak się jakoś ich nazbierało, więc to myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy sobie je ogarnęli. Nadal nie wiem, co śmierdzi w tej lodówce, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, bo ja ją przeglądałam z 5 razy i za każdym razem nic, nie mogłam znaleźć po prostu, co jest przyczyną tego smrodu. Ale się mówi trudno. Okej, to sobie odrzucimy.
O, i tutaj właśnie mam też do zebrane, mam olbrzymie arbuzy, a zapomniałam ich włożyć. Co więcej, też Finn sobie trochę porobił różnych przysmaków.
Fani, Fani.
I też zapomniałam wam powiedzieć, że Finn?
Russia. Chumpafona Fesh.
Finn, dobrze, Jezus, się za chwilę zawaham.
Niwa. Bledo Blofa.
Że Finn miał swoje urodziny i uczcił je w tym oto pięknym obiekcie razem z Krystynką. No tam wiecie, coś tam sobie poleżeli, pogadali, <laughs> oczywiście. Aczkolwiek Krystyna nadal nie spodziewa się dzieci, więc nadal ten jej bait był słaby. Wiesz co, chodź tutaj jeszcze nawieziesz rośliny, jak skończysz. Trzeba pozbierać wszystkie nawozy od dzieciarni, ponieważ to zazwyczaj oni sprzątają. Finn rzadko to robi i się nawozy mu kończą. Dobra, co do jajek, to widzę, że na razie farmimy same zwykłe jaja. I to tak, o, tutaj w ostatnim jest 5 specjalnych. Tfu, 2 specjalnie, 5 z możliwością wyklucia. Z czego jedno jest złote. Aj karamba, jak pięknie. Dobra, tutaj sobie podkładamy tęczowe, nietęczowe. Nie wiem, jakie są teraz w tym, to są z możliwością wyklucia. Jakie są w tym tygodniu. Tutaj jaki będzie jarmark. To jest dosyć ciekawe. Jarmark będzie, moi drodzy, konkurs ogrodniczy i ciasno. To raczej nie kur. O Jezus, kur tutaj w ogóle na razie nie ma. Więc jajka raczej nie dotrwają, będzie trzeba je sprzedać. I teraz tak, ja sprzedałam jakieś kury, więc możemy gdzieś dorzucić jaja złote. To ogólnie mogę nawet 3 jajka dorzucić. Tu jest też 3. Znowu będziemy mieli masę kur. Tu coś. Tutaj 2. Czy ja ostatnio nie dorzucałam? Chyba nie dorzucałam ostatnio, widzicie? Bo sprzedałam 4 chyba kurczoki, więc nie powinno być aż takiej dużej przepaści. Wszystkie te są obdarowane jakimiś rzeczami i patrzcie, rośliny jesienne. O, czyżby one gubiły za sobą właśnie jakieś roślinki? Znaczy opakowania po roślinkach. Bardzo mi się to podoba, czyli teoretycznie, jeżeli tak by było, że one sobie przy teleportacji gubią roślinki, to fajnie by było je rano obdarować. Z samego rańca, bo one, a nie, po prostu tak żygają tymi roślinkami. No spoko, niech będzie, może być. Tak czy moi drodzy, widzimy się jutro na festiwalu. O nie, moi drodzy, patrzcie, co się dzieje. Nasza krówka została pochłonięta przez kosiarza. Mógłby się wypchać raz w życiu i dać spokój im zwierzętom.
Moi drodzy, jesteśmy na festiwalu światła. Co prawda troszkę tutaj ciemno i ponuro. Widzę, że to są jakieś lampiony. Bardzo, bardzo słodki i ładny dodatek. Tutaj chyba zaczyna się cały festiwal. Mam takie wrażenie, że dopiero się naprawdę zaczyna, bo trochę tak słabo tutaj jest. Jesteśmy na festiwalu z Mortym. Morty wziął sobie swoją koleżankę, już taką powiedzmy troszkę bardziej romantycznych relacjach z nim jest. Tylko problem jest taki, że teraz tego nie widać, ale nasza dziewczynka, koleżanka, chodź się pokaż ty, moja droga, ma dziecko. Tylko nie wiem teraz, jak wam to pokazać, aczkolwiek o, jest aktualna liczba dzieci. Ma jedno, właśnie. I ona ma je z jakimś randomowym chłopem i to się stało po tym, jak my zaczęliśmy się z nią kolegować. Więc nie wiem, co w tym momencie sobie teraz o tym pomyśleć, bo no trochę słabo, bo z jednej strony nie powinna mieć dzieci, z drugiej strony no mówi się trudno. Kup kimono i załóż kimono, czemu by nie? Chodź, załóż sobie kimono. Myślałam, że będzie większy ten festiwal, że to będzie coś na zasadzie tego, jak zawsze były festiwale, a na razie tutaj nie widzę nic zbytnio ciekawego. Plus nie widzę nic, jakichś nowych interakcji, z którymi moglibyśmy się tutaj, które moglibyśmy zrobić. Oprócz tego, że patrzcie, to jest wypowiedz życzenie. Wypowiedz życzenie, nie wiesz co, sam sobie wypowiedz życzenie. Dobra, co tu jeszcze jest takiego, żebym mogła faktycznie porobić? Dowiedz się więcej o... Nie, chciałabym sprawdzić codzienne, znajdź informacje o kolejnym festiwalu. Co ty, Rick, chcesz od nas? Rick, jesteśmy teraz na festiwalu światła, który jest na ten moment, zdeczką mówiąc, beznadziejny, aczkolwiek jest, więc chciałabym zobaczyć, czy naprawdę to jest takie aż beznadziejne, bo a to już 3 lata? Bo w porównaniu do innych festiwali to naprawdę tutaj nie ma zbytnio co zrobić. Ty sobie tam latasz z ludźmi i sobie robisz jakieś zdjęcia, okej. I graj, dorzuć opału, zmień kolor ognia, spal laleczkę voodoo. Madame Zoe. Skoro masz jakąś taką laleczkę voodoo, to może ją spal. Chociaż nie wiem, czy to nie jest... Czy jak spalisz, to czy nie zabijesz tej osoby. <laughs> Ja się mówisz trudno. Nie wiem, jak się niszczyło laleczki voodoo. Pal pieniądze. A co, nie jesteśmy tak bogaci, żeby palić pieniądze. Relaksuj się razem. Taniec ognia, o! Co prawda sławy nie powinieneś sobie zyskiwać, aczkolwiek taniec ognia możesz ogarnąć. Czy to będzie takie coś jak to? Mam nadzieję, że się nie spalisz, bo byłby przypał dosyć, że o jak wygina się, patrz ta.
Morty po prostu tutaj... Mogłaby pani mi nie zasłaniać swoim kciukiem pięknego Mortiego, który tańczy na widowni. Patrzcie, co tu się dzieje. Ej, ty to powinieneś to zawodowo chyba uprawiać, bo coś ci dobrze idzie. Prawda, jakieś takie podstawowe ruchy, ale no... Tak czy siak, no nie wygląda on, jakby z gracją tańczył. O, patrzcie jeszcze, jak się uśmiecha tak szarmancko. No. No, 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 no. Powiedziałabym, że jest dosyć dobrze. Dobra, co tu jeszcze można zrobić? Może... O, zaczęło się zapalać światło. Może teraz dopiero się zacznie ta główna część. Już nie wiem, która może być główna, jak tutaj nic nie ma. Tu jest jakaś toaleta, tu jest jakieś pomieszczenie i coś tutaj to można sobie tylko usiąść i porozmawiać razem. No słabo wam powiem, słabo. Na innych eventach jest, mam wrażenie, więcej rzeczy. Nigiri z łososiem, zjedz to. <laughs> Trzeba korzystać z takich rzeczy. To jest głośnik. O, tu jest sklep, do którego możemy podróżować tylko. No tak naprawdę jedyną atrakcją na festiwalu światła było złożenie tego życzenia. I czy coś więcej było? No niekoniecznie. Kup kapsułkę. O! Chodź, pokupujemy kapsułki. Przynajmniej zrobimy sobie opening kapsułek. Tak wiecie, na dobry koniec odcinka, żeby było. Ja to lubię otwierać te kapsułki. No, może będzie kolekcja kapsułek zamiast żab zrobiona. <laughs> Jakoś prędzej mi to idzie. Na ten moment. Dobra, ja cię sobie przyspieszę, bo nie ma co czekać, aż tę każdą kapsułkę będziesz wyjmować. A więc potrząśnij. Potrząśnij tym, kopnij. Chciałam zrobić opening kapsułek, no nie może się zepsuć na drugiej kapsułce. O, wyszło? Potrząśnij jeszcze raz. Zjadłem pieniądze. Jezus, to daj kolejne. Jesteśmy na tyle bogaci, że możemy sobie kolejne dać. Nie, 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 nie. Proszę mi tu zresetować i chcę pokupować kapsułki. Wiem, że to jest takie małe oszukaństwo, ale still. Przy drugiej kapsułce, ja rozumiem, że to się zacina często przy piątej, dziesiątej, ale druga... Daj tam mi więcej tych kapsułek, jeszcze sobie opening zrobimy. Dobra, tylko proszę teraz nie wsadzaj tak pieniędzy, żeby ci zablokowało, ok? No już jest, potrząśnij, dobra.
Muzma.
Bimo.
Weź jeszcze raz potrząśnij, no. To chyba potrząsanie ogólnie to tak mało ci daje, ale... Trochę uderzasz to jak dziewczynka, ale... Ale i ale i... O! Dałeś radę! Jednak nie jak dziewczynka uderzasz. Dobra, kupuj. Kupuj zio. A znowu się zepsuł. Dobra, dajmy sobie spokój. Bo to tak do niczego nie prowadzi. I chodź, pootwieraj kapsułki. Jest trochę już nie mało ich jest. 5 kapsułek. Masz babcia mroza. Może być babciu mróz. Kolejna. Masz nie wiem, kto to jest totalnie. Rzadka kapsułka, wyjątkowa. Aha, czyli tu patrzcie, są nawet kolorystycznie rozróżnione. O, to się coś otworzyło samo. No nie, ja nie chcę, ja chcę otwierać tak z tego. Widzę, że... A, tutaj są cały czas to jakiś sima, ole, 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 ole. Ole matole. Tak, lubisz pracować nad sprawnością fizyczną i otwórz ostatnią. I co ostatnia to jest... Ostatnia to jest złoty smik. Simik, księżniczka.
Zarzuya. Oh, Slekim Kinkoi.
300, 150, dobra, to 150, czyli 300.
Onchi. Blas Quetzal Gao Jifa.
A nie, czekajcie, bo to są jakieś dwugwiazdkowe, dwugwiazdkowe.
Sula.
Czym to się... A, dobra, bo to 150 jest za wszystkie, ja myślałam, że 150 za jedno, Oliwia. Ogar. I dziadzia Mróz jest za stówę. No dobra. Coś tam nam się udało wyciągnąć, nie do końca dużej ilości. Tutaj widzę, że są fajerwerki przecudowne. Tak więc, moi drodzy, na tym byśmy kończyli sobie cały odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Co prawda ten jeden festiwal myślę, że nie był udany i cieszę się, że przegraliśmy sobie jeszcze tamten wcześniejszy, bo no byłoby nudno bardzo, patrząc na to, że tu się nic nie da zrobić, a tu jest jeszcze jakieś jedno życzenie, ale ty widzę, że mogę to samo zrobić co tam. Nie polecam tego festiwalu, na pewno jest jednym z nudniejszych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!